Imię Boże, które pozostanie na zawsze. Rozdział 3. Imię Boże w ciągu wieków. Jehowa Bóg życzy sobie, żeby ludzie znali Jego imię i się nim posługiwali. Świadczy o tym fakt, że objawił to imię dwojgu pierwszym ludziom na ziemi. Adam i Ewa znali imię Boże, bo po urodzeniu Kaina Ewa, jak czytamy w pierwotnym tekście hebrajskim, powiedziała: Wydałam na świat mężczyznę z pomocą Jehowy. Rodzaju 4 rozdział, 1 werset. Adam współżył ze swoją żoną Ewą i ona zaszła w ciążę. Kiedy urodziła Kaina, powiedziała: Urodziłam chłopca z pomocą Jehowy. Dalej czytamy, że wierni mężowie jak Henoch i Noe chodzili z prawdziwym Bogiem. Rodzaju 5 rozdział, 24 werset. Henoch cały czas chodził z prawdziwym Bogiem, potem już go nie widziano, ponieważ Bóg go zabrał. Rodzaju 6 rozdział, 9 werset. Oto dzieje Noego. Noe był człowiekiem prawym. Okazał się nienaganny wśród współczesnych. Noe chodził z prawdziwym Bogiem. A zatem oni również musieli znać imię Boże. Imię to przetrwało powszechny potop razem ze sprawiedliwym Noem i jego rodziną. Pomimo wielkiego buntu, do którego później doszło w Babel, prawdziwi słudzy Boży nie przestali wymawiać tego imienia. Występuje ono setki razy w prawach, które Bóg dał Izraelowi. W samej tylko Księdze Powtórzonego Prawa pojawia się 551 razy. Za dni sędziów Izraelici najwidoczniej nie unikali wymawiania imienia Bożego, bo używali go nawet przy wzajemnych pozdrowieniach. Czytamy według oryginału hebrajskiego, że Booz witał swych żniwiarzy. Niech Jehowa będzie z wami. Oni zaś odpowiedzieli na to pozdrowienie. Niech Jehowa ci błogosławi. Ruty, 2 rozdział, 4 werset. W ciągu całych dziejów Izraela, aż do powrotu z niewoli babilońskiej do Judy, imię Jehowy było powszechnie używane. Król Dawid, człowiek miły sercu Bożemu, używał imienia Boskiego bardzo często. W ułożonych przez niego psalmach występuje ono setki razy. Dzieje apostolskie, 13 rozdział, 22 werset. Gdy Bóg usunął go z tronu, powołał na króla Dawida, o którym złożył świadectwo, mówiąc: Znalazłem Dawida, syna Jessego, człowieka miłego mojemu sercu, który zrobi wszystko, czego pragnę.
Poza tym imię Boże było częścią składową wielu imion izraelskich. Czytamy więc o Adoniaszu. Moim Panem jest Jach. Jach to skrócona forma imienia Jehowa. Izajaszu, zbawienie od Jehowy, Jonatanie, Jehowa dał, Micheaszu, któż jest jak Jach, oraz Jozuem, Jehowa jest zbawieniem. Źródła pozabiblijne. Są też dowody ze źródeł pozabiblijnych, które świadczą o bardzo częstym posługiwaniu się imieniem Bożym w czasach starożytnych. Jak donosi Israel Exploration Journal, tom 13, numer 2, w roku 1961 odkryto w pobliżu Jeruzalem starożytną jaskinię grobową. Na jej ścianach były hebrajskie inskrypcje prawdopodobnie z drugiej połowy XVIII wieku przed naszą erą. Są wśród nich oświadczenia w rodzaju Jehowa jest Bogiem całej ziemi. W roku 1966 opublikowano w Israel Exploration Journal, tom 16, numer 1 wiadomość o fragmentach glinianych skorup pokrytych pismem hebrajskim, znalezionych w Arad na południu Izraela, a pochodzących z drugiej połowy VII wieku przed naszą erą. Jedna z tych skorup to prywatny list do człowieka imieniem Eliaszib. Zaczyna się słowami: do mego pana Eliasziba, oby IHWH zapewnił ci pokój, a kończy się tak: on mieszka w domu IHWH. W latach 1975 i 76 archeolodzy prowadzący pracę w Negebie odkryli zbiór hebrajskich i fenickich napisów na gipsowych ścianach. Na wielkich dzbanach, pojemnikach oraz na naczyniach kamiennych. Napisy te zawierały hebrajskie słowo znaczące Boga, jak również imię Boże, IHWH, wypisane literami hebrajskimi. W samym Jeruzalem znaleziono niedawno mały, zwinięty pasek srebra pochodzący prawdopodobnie z czasów przed niewolą babilońską. Z wypowiedzi badaczy wynika, że po rozwinięciu go znaleziono wypisane na nim po hebrajsku imię Jehowa.
Innym przykładem używania imienia Bożego są tak zwane listy z Lakisz. Listy te, napisane na ostrakach, glinianych skorupkach, odkryto w latach 1935-38 w ruinach Lakisz, miasta twierdzy, które odegrało ważną rolę w historii Izraela. Prawdopodobnie napisał je w czasach wojny między Izraelem a Babilonem pod koniec VII wieku przed naszą erą oficer pełniący służbę w jakiejś wysuniętej placówce judejskiej do swego zwierzchnika imieniem Joasz, przebywającego w Lakisz. Treść 7 spośród 8 dających się odczytać skorupek rozpoczyna się mniej więcej takim pozdrowieniem. Oby IHWH sprawił, żeby mój Pan cieszył się w tej porze dobrym zdrowiem. W 7 posłaniach imię Boże występuje ogółem 11 razy, co wyraźnie dowodzi, że pod koniec VII wieku przed naszą erą imię Jehowy było w codziennym użyciu. Nawet pogańscy władcy znali je i używali go, gdy chodziło o Boga Izraelitów. Dlatego na steli moabickiej król Moabitów, Mesza, chełpi się swymi wyczynami wojennymi przeciwko Izraelowi, mówiąc między innymi: Kemosz rzekł do mnie, idź, zabierz Nebo Izraelowi. Wyruszyłem więc nocą i walczyłem przeciwko niemu od brzasku aż do południa. Zdobyłem je i zabiłem wszystkich. I zabrałem stamtąd naczynia Jehowy i zawlokłem je przed Kemosza. W Słowniku teologicznym Starego Testamentu, tom 3, szpalta 538 powiedziano w związku z pozabiblijnym używaniem imienia Bożego. A zatem około 19 dokumentalnych przykładów tetragramu w formie IHWH poświadcza pod tym względem wiarygodność tekstu masoreckiego. Należy się spodziewać dalszych dokumentów, przede wszystkim z archiwum Zarat. Imię Boże nie poszło w zapomnienie. Również za czasów Malachiasza, który żył mniej więcej 400 lat przed Jezusem, imię Boże było znane i używane. W księdze biblijnej nazywanej jego imieniem Malachiasz przypisuje imieniu Bożemu wielkie znaczenie. Wymienia je ogółem 48 razy. Z czasem wielu Żydów osiedliło się daleko od ziemi izraelskiej i niektórzy nie umieli czytać Biblii w języku hebrajskim.
To też w III wieku przed naszą erą rozpoczęto tłumaczenie istniejącej wówczas części Biblii Starego Testamentu na grekę, nowy język międzynarodowy. Nie pominięto jednak imienia Bożego. Tłumacze zachowali je, pisząc je po hebrajsku. Świadczą o tym istniejące do dziś starożytne odpisy greckiej Septuaginty. A jaka sytuacja panowała za czasów Jezusa? Skąd można wiedzieć, czy On sam i Jego apostołowie posługiwali się imieniem Bożym?